Dzień dobry Państwu. Spotykamy się w Gminnym Ośrodku Kultury w 50. rocznicę tragicznych wydarzeń, jakie miały miejsce w czasie wojny tutaj w Liszkach. Są tutaj z nami uczestnicy pacyfikacji wsi Liszki, pan Edward Kowalik i pani Anna Steczko.
Kowalik.
Pan Antoni Indyk był w tym czasie w pobliskim Cholerzynie, ale jako członek ruchu oporu również może nam powiedzieć kilka ciekawych spostrzeżeń. Niedziela, prawda?
Tak, niedziela, tak.
No i kiedy się dowiedział pan, jak gdyby, że Niemcy są we wsi? Niech pan opowie teraz.
Myśmy w sobotę, ja powiem tu faktycznie jak było. Ojciec nie żyje już 30 lat. Siekliśmy łąkę. A stąd od wioski gdzieś 3 kilometry Stawiska.
W stronę Rącznej?
A, ręczny tak.
Tak, podrączną tam. Szaro się już zrobiło, skończyliśmy sieczenie i idziemy sobie do domu. A siecze oczywiście łąkę, który zginął też na pacyfikacji.
Jak nazwisko tego sąsiada?
To Józef mu mówili.
Ach, tak, pamiętam z książki,
Aha, Judek to ten,
Józef, a
że właśnie Niemcy szukali.
Judek. To Steczko się pisał, Dunków.
nazwisko to bodajże Steczko, tak.
Dunków to Steczko się pisał.
No i wracacie sobie.
I ojciec do niego mówi, panu Józef, Józiu, wieczór już jest, skończ to oczywiście, najwyższy czas do domu iść. A on do ojca mówi, Franciszku, taka piękna pogoda, jutro niedziela, na pokosach mi wyschnie siano, tak? No już biedny nie zwoził siana, bo to rozpylało tam. A gdybyśmy byli wiedzieli, to bylibyśmy się zatrzymali w polu i byśmy nic nie widzieli, tak. I on byłby żył i nagle kto wiedział?
Pan miał rodzeństwo w tym czasie?
Proszę?
Rodzeństwo, braci, siostry pan miał?
Tak miałem, tak.
I oczywiście mamy.
Tak.
I czy dzieci były, czy brat, siostra byli młodsi od pana, czy pan?
Młodszy. Ja byłem najstarszy
Bo kobiety z dziećmi małymi zostały
w
To byli w szkole.
przepędzone do szkoły.
szkole, tak jest, tak.
I matka państwa gdzie była?
W szkole.
W szkole. W szkole z rodzeństwem.
Z siostrami i z jednym bratem, tak.
Tak. Pan mi opowiadał wcześniej, że pan ukrył się gdzieś w domu.
Tak jest, tak.
Dopiero, no i dopiero drugi patrol.
Drugi patrol oczywiście znaleźli mnie, jak zaczęli.
Gdzie pan się ukrył?
A była taka beczka duża oczywiście, z piwa i mnie ojciec pod tą beczkę oczywiście.
Wsadził.
Tak, do beczki, beczka była do góry dnem przewrócona, a tylko otworek był, tam gdzie korek był, ja powietrze sobie wciągałem.
Tak.
I jeszcze ojciec tam na tą beczkę oczywiście tam różne takie piece narzucił, ale jak zaczęli kopać tak tą beczkę to...
Rozumiem, rozumiem. I zaprowadzili pana na tą słynną Maciejówkę.
No jeszcze nie tak było, bo
Tak.
ja tak jak już szedł z pola, to człowiek zmęczony, położyłem się i usnąłem. Nie myłem się nawet, no ja to napracowany człowiek. Gdy mnie druga patrol znalazła, ja mówię do nich, że mogę się przebrać rano, tak, i umyć się, tak? A oni po polsku umieli, tak? Niemcy. Tak mówią, proszę cię umyć i przebrać. Ja myślałem, że nas będą gdzieś wywozić albo... Nie wiedziałem, że to będzie to w Kaszowie. No ale przed domem była taka wisienka, bo ogrodzona była, tak, wiśnie już dojrzałe były. Jeden z tych Niemców mówi, czy mogą się poczęstować wiśnią. Ja mówię, proszę sobie.
Zapytał się pana, tak?
Zapytał się tak, to z kulturą byli oczywiście. Ja mówię, proszę bardzo się poczęstujcie panowie. Nie żeby łakomo. Delikatnie sobie po parę wisienek zerwali, spróbowali, podziękowali. Ja się umył, przebrał oczywiście i prowadzą mnie pod bronią.
Na Maciejówkę.
Na drogę mnie wyprowadzili, a na drodze stali wszyscy mężczyźni czwórkami stali. A to mnie na sam tył, a do mnie jeszcze dopędzili, jak już oczywiście po wszystkich pozganiali, tak prowadzą nas, tak. Nikt nie wiedział, że <laughs> będzie Maciejówka, bo jedni do drugich mówią tak, że może samochody stoją w ręku i może nas wywiozą gdzieś, tak? Na tą
A ty to w górze mieszkał, nie? W górze mieszkał.
górze, tak. A tu nas skręcają tu, to i nauki.
I leżeć.
Tam.
I położył się pan koło swojego,
Układali sami układali.
sami układali.
Nie było ludzi nawet.
Tak. Tak było, że jakoś tak było, że ja koło swojego ojca leżałem i koło mnie leżał porucznik, ten co zginął,
Jak nazwisko? Pan pamięta pewno, jaki to był porucznik.
Stecko Józef.
Ten Musen.
Nie Stecko, on
Rozpon
Rozpon Józef, porucznik.
ten od Gowinki, co kukiełki piekli, od Gowiniowska, nie? Boże, z
Tak jest, bo
Rozpąd Józef jest na
Gubiniska.
Rozpon Józef, tak,
naszej liście.
No.
Rozpon Józef, bo tak, Rozpon, tak.
Tam jego mama piekła kukiełki tam w Gubiniskach.
Bo
I opowiadał pan mi takie zdarzenie, że ci leżący w bruzdach tam na Maciejówce, właśnie tutaj w tej, prawda, w tej okolicy, że między sobą naradzaliście się, co z wami będzie, nikt nie był pewny swojego losu.
tak. Tak, leżeliśmy twarzami do ziemi, nie wolno było głowy podnieść.
Przygotowany był pan na śmierć?
No już w ten czas tak.
Przepraszam bardzo, że zapytam się, to co wówczas pan myślał?
Inaczej tak było.
Żegnał się pan z myślami ze swoimi, modlił się, bał, myślał o ucieczce.
No to mowy nie było. Wszystko było obstawione, jakbym spojrzał tak, podniósłem głowę, to karabiny maszynowe dookoła nas i tak. O ucieczce mowy nie było, tak.
Była możliwość, jak pan powiedział, dziesiątkowania.
Tak, tak.
I
Ojciec tak te słowa określał, synu, może być dziesiątkowany. Gdy dziesiątka wypadnie na mnie, to się tylko majgniemy, tak? Żebyś ty został, a ja mogę zginąć, tak.
jak obliczyłem, to pani Anna miała w ten czas 15 lat i też pewno oczekiwała.
15 lat, tak. Nie, ja to tak, no było trzy siostry i mama i tata. No to mama tak często ja, bo my mieli krowę, bo mieli gospodarstwo, nie? A to niedziela, to oni później do kościoła rano szli, a my tak jak dziewczyny spały. Wszystkie trzy jeszcze żadna nie była żonata. No i no to mama wyszła i mówi tak, wiecie co? Nie straszę, bo ale tak psy szczekają, czwarta była rano. Mówi, tak psy szczekają, albo weźmy i uciekajmy z domu, albo co, bo widzę, że takie auta jeżdżają, ale ja no tak wyglądam, boję się. No to tata wstał, my wstały. Tak cichutko, tak, ani nawet nie mama kim zaczął. Ale no słychać takie warkotanie po niemiecku. No to my siedzimy. No ale myślę, ja go może ta jadą skąd, albo co rano nikogo nie ma. No to patrzymy tam od piekor, a oni już wyglądamy, bo my tak na piekarach mieszkała tutaj za szkołą zaraz, Idą, idą ludzie już, Niemcy ich wiedą, postawili tu jak Balicki teraz jest w tym miejscu, na tym zakręcie, i do naszych domów patrzymy, rozleciali się, ludzie taki rozespani, roztorobioni, a my jak dziełchy, śmiechmy se urządzimy z tego, cekano spożywną, zaczęliśmy się śmiać wszystkie z tego wszystkiego. A jak dopiero, jak już wszyscy wychodzili, wszystko powyrzucali, no za szuflo, za takich dwóch przyszło, tak kopali po domu, a nam się kazali obrócić do ściany, do domu, żeby po niemiecku mówili, obrócić się, luz, luz, jakoś się lajeć, jakoś tak mówili, wracali i ten.
Po niemiecku mówili.
No i my później wszystkich wygnali, no nie znaleźli nic w domu, skopali tak to.
Robili jakąś rewizję, tak?
No tak, szukali czegoś.
Zabierali coś ze sobą, czy nie?
Nic nie wzięli, szukali czegoś, ale nie wiadomo. Mama nawet krowom biedno nie dała jeść z tego strachu, no to wszystkich, no wygnali nas tutaj. No to patrzymy tu w ręku, Jezu, co tu ludzi, szkoła pełno ludzi. No i że idą, no to idą. No to my nie było nikogo do szkoły, ani do przedszkola dzieci mamy, to robili matki z dzieciami. A my, no to idziemy tu koło. No i później moja siostra się ożeniła tu, gdzie ta stodoła była, gdzie to też, no i położyli tutaj tak pod brzegiem im leża, ale no tak jakoś rozdzielili, tak no to one leżały wyżej, oni niżej, to by się tak śmiały i co to leży, leży.
I też pani zawędrowała na Maciejówkę. I jak długo tam pani leżała?
No do piątej po południu, no pewno, jak już była przysięga, to do tego.
Do 5 po południu bez ruchu. Byli tacy, co zasnęli w czasie leżenia.
A ja wiem, co zasnął z takiego strachu, no to ja musiała będą no wywoływać.
A pani co w tym czasie?
Ja w tym czas największego stracha miała, jak te dziewczyny wołali, ten Annę Wąsik, bo ja je znała te dziewczynki, bo młode były, a człowiek jak z dziełkami to lotał, bo młody był, ale lotał szybciej z dziełkami.
Od tej stodoły daleko pani leżała?
Teraz tak. A no tak, pod brzegiem, taki co nawet jak tego wiedli. Wyrobę Władka Adelcynego, to tak patrzę na niego. On taki chorowity, bo on tam zaraz.
Tak jest, bo jego prowadzili, ja widział, już on leżał tak, leżał tak.
To ja widziałam, jak go wołali, ja to już wiadomo, że sobie jest na skazanie. No jak ten to widział. Później tego Władka Kosycowa też widziała, jak go wiedli, bo to przyznają mnie, bo to sąsiady były wszyscy. No a tak, no to doleżeli my do piątej, a później przysięga, jako tam.
Tych, co znaleźli, co ukryci byli, to
No, a przesłyszałam całe coś. Człowiek nawet nie myślał, że już tyle dni nie wyglądał tego, żeby jak najprędzej. No i tak. Cóż, później przysięgę złożyli, później mówią, że będą polić wszystkie domy. Już się poli, no to ino wyrobę spolili, no a te resztę ocalili jakoś sobie.
Z rodziny pani nikt nie zginął.
Zginął później teść mój, Steczko Andrzej, bo ja wyszła za Stanisława Steczko, bo od Niemców, tak, za worek.
Od Niemców? Za worek wojskowy.
tak jest. To sąsiad był mój sąsiad.
No, to za worek, bo tam był Władysław Steczko, Polacy, miał worek, a powiedział, że od tego Steczki wziął, bo ja po śmierci później ożeniłam się z jego synem.
Tak, dwóch zginęło za jeden worek.
Rozpacz we wsi po Po tej pacyfikacji była długa, długo żeście rozpamiętywali te wydarzenia.
Okropnie. O, szkoda mówić, okropnie. O, długo, bardzo, bardzo przeżycia były straszne. Strach był taki, że wieczorem to nigdy, nigdzie nikogo nie uświadczył.
Już po tej pacyfikacji.
Tak, tak, wszystko było takie wystraszone.
I tuż po wojnie, kiedy była ekshumacja zwłok i przeniesienie na
A ja nie wiem, za ile to
To
cmentarz?
było
zaraz, po wyzwoleniu zaraz, za miesiąc bodajże tak jakoś było, tak, zaraz tak.
Staszek mój dostał, to tak.
Zwłoki jak przenosili, tak jest, tylko
Mnie pan pyta.
Tak, tak, bo...
tak jest, tak.
No więc po wojnie, po zakończeniu wojny w maju w 1945 roku, nasz oddział w Kaszowie pod dowództwem pana Władysława Misia zajął się ekshumacją, znaczy przeniesieniem zwłok pomordowanych z placu pod Maciejówką na teren cmentarza i tam budowano już w 1953 roku budowano grobowiec dla nich.
Tak jest, no tak jest.